Malta w 60 sekund. Polecieliśmy samolotem Ryanair z Gdańska, zatrzymaliśmy się w hotelu Radisson Blue Golden Sands. Z hotelu był piękny widok, sam hotel też świetny, z basenem, piaszczystą plażą, też prywatną. Obok wzgórza i klify, z których podziwialiśmy dwa razy przepiękny zachód słońca, także jest gdzie też spacerować. Po samej wyspie możecie poruszać się zarówno komunikacją, która jest świetnie skomunikowana, są bilety tygodniowe, kilkudniowe, Ubery, Bolty. Płynęliśmy też promem na wyspę Gozo, którą zwiedzaliśmy przez kilka godzin, następnie motorówką na Blue Lagoon, Crystal Lagoon, wioskę Popeja. Także serdecznie polecam taki rejs właśnie z przystankami na pływanie, fantastyczna przygoda, a sama wyspa to mnóstwo różnych widoków, zabytków, przepięknych miejsc, wioska rybacka, Marsaxlokk, Blue Grotto. Wypiszę Wam pod filmikiem miejsca, które odwiedziliśmy, a jak macie pytania, piszcie, a ja odpowiem.